Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak pobrać i zainstalować przeglądarkę Brave na Twoim Macu. Aby to zrobić, najpierw wejdź w dowolną przeglądarkę. Możesz mieć przeglądarkę Safari, ale może to być też inna, którą masz. Wyszukaj przeglądarkę Brave. Potem otwórz stronę brave kropka com, strona internetowa, a następnie kliknij Pobierz Brave. Potem może być konieczne kliknięcie Zezwól i rozpocznie się pobieranie. Możesz to zobaczyć tutaj, więc poczekajmy, aż się pobierze. A teraz aplikacja została pobrana, więc możesz ją otworzyć stąd, albo jeśli ją znajdziesz, po prostu przejdź do Findera i do folderu Pobrane. A teraz możesz to zobaczyć, więc po prostu kliknij na to dwa razy. Następnie otworzy się to okno pop-up i możesz po prostu przeciągnąć przeglądarkę Brave do folderu aplikacji i po prostu puścić. Po zakończeniu tego paska aplikacja zostanie skopiowana do folderu aplikacji. Teraz to już zrobione, więc możesz zamknąć to okno, a aplikacja jest zainstalowana. Ale zanim to zrobisz, sugeruję, abyś usunął ten plik, ponieważ już go nie potrzebujesz. Oczywiście to już zależy od Ciebie, ale ja po prostu wrzuciłem to do kosza, a także wysuwanie przeglądarki Brave i lokalizacji, więc możesz po prostu kliknąć ten przycisk wysuwania tutaj, więc znika. Możesz przejść do Launchpada i znaleźć przeglądarkę Brave tutaj. Możesz to otworzyć i jest gotowe. To wszystko na dzisiaj. Pamiętaj polubić i subskrybować. Do zobaczenia razem. Bardzo dziękuję.